W Nadleśnictwie Rudy Raciborskie władze państwowe i samorządowe, strażacy i leśnicy uczcili pamięć kapitana Andrzeja Kaczyny i druha Andrzeja Malinowskiego, którzy trzydzieści jeden lat temu zginęli, walcząc z ogniem w czasie wielkiego pożaru w Kuźni Raciborskiej. Środa, dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, godzina czternasta zero pięć. Przez Kuźnię Raciborską przejeżdża pociąg z Raciborza do Katowic. Chwilę później mieszkańcy sąsiadujący z torami domostw spostrzegają płomienie wokół szyn kolejowych i po kilku minutach własnymi siłami próbują gasić niewielki jeszcze pożar, rozprzestrzeniający się niestety w dwóch kierunkach. Czytamy w Gazecie Rybnickiej z czwartego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. W sobotę uczczono pamięć strażaków, którzy zginęli trzydzieści jeden lat temu w największym pożarze pożaru lasów w powojennej Europie.
W życiu każdego człowieka są światła i mroki. Raz złotych chmur obłoki, a innym razem smutek głęboki. Są takie daty, których nie można wymazać z pamięci. Są takie miejsca, których nie można wymazać z pamięci. I takim miejscem niewątpliwie jest to, w którym się akurat znajdujemy.
W tym miejscu polegli młodszy kapitan Andrzej Kaczyna, pełniący służbę w jednostce ratowniczo-gaśniczej w Raciborzu, który zginął w samochodzie pożarniczym, oraz druh Andrzej Malinowski, członek Ochotniczej Straży Pożarnej w Kłodnicy w województwie opolskim, którego ciało odnalezione zostało w miejscu, gdzie obecnie znajduje się symboliczna mogiła.
Chciałbym wam wszystkim podziękować za to, że tu jesteście, że swoją obecnością oddajecie hołd naszym braciom, strażakom i zawsze można na was liczyć. Dziękuję za tak liczne przybycie.
To już trzydziesty pierwszy raz, kiedy się tutaj spotykamy, e, czcząc pamięć naszych druhów e, Andrzejów, bo obaj mieli na imię Andrzeje. E, to są zawsze smutne wspomnienia, bo to są ofiary, które, które zginęły podczas tego tragicznego zdarzenia, jakim był ten e, ogromny pożar, do tej pory e, największy w Polsce. E, I oby tak zostało. Zawsze ten smutek po latach się jednak zaciera, jak czas leczy rany. E, Natomiast jednak patrząc na te groby, przypominamy sobie, że zawód strażaka nie jest e, bezpiecznym zawodem.
Ponieśli najwyższą z możliwych e, ofiarę. Także należy im się ta cześć i, i uważamy, że to miejsce pamięci powinno było być pielęgnowane i będzie pielęgnowane przez leśników.
Tu wtedy nie było nic. A w tej chwili widzimy, jest piękny zielony las. Także no, wspomnienia wracają, to znaczy widok tych ciał. Osobiście znałem Andrzeja Kaczynę. Razem, razem pracowaliśmy po prostu.
Jaki był?
No, był to chłopak, który, tak przepraszam, że tak kolokwialnie mówię chłopak, ale myśmy się, myśmy byli kolegami, to nie, że w służbie to tam jakieś tam podległość, czy ewentualnie jakieś inne zależności, ale wspaniały kolega, uczynny. Naprawdę można było, można było mu wiele powierzyć różnego rodzaju i takie swoje osobiste tajemnice. Zostawało to. Ten, no i, i ten dzień w ogóle nie zapowiadał. Myśmy się rano widzieli, no. A potem przyszło, co przyszło.
Byłem tu, pierwotnie przyjeżdżałem po to, by tylko wspierać strażaków, którzy walczyli z tym wielkim żywiołem. Potem także przywoziłem troszeczkę żywności, spotykałem się z ludźmi, spotykałem się z tymi, którzy najdotkliwiej przeżywali tą stratę dwóch naszych strażaków. Myślę tu o młodszym kapitanie Kaczynie i druhu Malinowskim. Właściwie w tym samym dniu, w którym to się stało, ja tu byłem.
Burmistrz Kuźni Raciborskiej Paweł Macha przy okazji złożenia hołdu strażakom odniósł się do inwestycji, które na terenie lasów już trwają, a przyczyniają się do poprawy bezpieczeństwa przeciwpożarowego.
Robimy już inwestycję, która skończy się w tym roku. To są nowe ujęcia wody, a te ujęcia wody są właśnie w, na Pożarzysku zlokalizowane. Więc przy okazji tej inwestycji jeszcze zdecydowaliśmy się jako samorząd na to, żeby zrobić linię hydrantową.
Burmistrz dodał, że będzie to nowoczesna i najprawdopodobniej jedyna w Polsce linia hydrantowa w lesie. Dodał, że ważny jest też zbiornik w kotlarni.
Poza tym ostatnia rzecz, która też ma olbrzymi wpływ na to, co, co mogłoby się nie wydarzyć, to jest ten deficyt wody, gdzie jesteśmy znowu, niestety znowu, bo już byliśmy raz w tym miejscu, przy rozpoczęciu inwestycji, w, w, która przywróci poziom wód gruntowych pod tym lasem. Więc jest to zbiornik Kotlarnia. Nie przez wszystkich oczywiście kochany, przez wielu krytykowany, ale przez specjalistów i Polską Akademię Nauk, i strażaków, i leśników, i tak dalej, i tak dalej. Bardzo oczekiwany. Jest to zbiornik, który po prostu przywróci poziom wód gruntowych i, i spowoduje, że ten las nie będzie aż tak przesuszony.
Przypomnijmy, trzydzieści jeden lat temu w wielkim pożarze zginęło dwóch strażaków. Trzecią ofiarą została także osoba postronna, dwudziestotrzyletnia matka, która odepchnęła córkę w wózku, sama zaś została przygnieciona śmiertelnie przez wóz strażacki jadący do akcji gaśniczej, który wpadł w poślizg i wypadł z drogi. Podczas wielkiego pożaru spłonęło piętnaście wozów gaśniczych i dwadzieścia sześć motopomp. Rozgrzany popiół pogorzeliska zniszczył siedemdziesiąt kilometrów węży strażackich. Spłonęło ponad dziewięć tysięcy hektarów lasu. Nie doszło do zniszczeń zabudowań i zakładów produkcyjnych.